Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda. Niestety nie udało się w zeszłym tygodniu pojawić po raz drugi. No czasami tak jest. Życie nam sprawia różne niespodzianki. Ale dzisiaj już jestem. Ale wiecie co? Odnoszę wrażenie, że tak miało być, ponieważ pojawiła się inspiracja do dzisiejszego filmiku, który nam pięknie połączy cykl, który zakończyliśmy, czyli o emocjach, i połączymy go z prawami wszechświata. Jeszcze na samym wstępie chciałam Wam z całego serca podziękować za to, że oglądacie, za to, że jesteście, za to, że subskrybujecie, za to, że zostawiacie lajki, za komentarze, które się raz pojawiają, raz się nie pojawiają, ale mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej. No i cóż, kochani, przechodzimy do dzisiejszego tematu. A dzisiaj mamy wdzięczność i zaufanie kontra oczekiwania i narzekanie. Jak już Wam mówiłam niejednokrotnie, będę to powtarzać jak mantrę. Wdzięczność jest magiczna. Wdzięczność jest lekarstwem na całe zło. Jeśli możemy to kategoryzować właśnie w kategoriach dobra i zła. Wdzięczność pomaga nam uzdrowić stare rany, wdzięczność pomaga nam spojrzeć w pozytywny sposób na nasze życie, zmienić perspektywę. Wdzięczność pomaga nam doceniać to, co mamy i żyć w teraźniejszości, w tu i teraz. A zaufanie, mówię tu o zaufaniu zarówno do samych siebie, jak i o zaufaniu do Najwyższego. Ja będę tutaj mówić w kategorii wszechświat, a wy sobie włóżcie w to, w co wierzycie. Bo ja nie chcę schodzić na temat religii, ponieważ religia jest ciężkim tematem. Dlatego nazywajmy sobie wszechświatem. A jest w tym Bóg, nie wiem, siła wyższa, wy sami, bo niektórzy wierzą tylko w siebie. W cokolwiek wierzycie, to to będzie zawarte w słowie wszechświat, tak? Kiedy ufamy górze, to mam na myśli to, że ufamy w to, że jesteśmy prowadzeni. I czasami zdarzają się w naszym życiu trudne sytuacje. Bardzo często zdarzają się w naszym życiu trudne sytuacje, ale one nie zdarzają nam się bez powodu. One przychodzą do nas po to, żeby nas czegoś nauczyć. Żebyśmy mogli wzrastać, rozwijać się. Bo jeżeli jesteśmy, cały czas byśmy byli w komfortowej sytuacji, wszystko byłoby dobrze, nie czulibyśmy wewnętrznej potrzeby, żeby wznosić się do góry, prawda? Żeby się rozwijać. I jak tak spojrzymy sobie na nasze życie z perspektywy czasu, na te wszystkie trudne momenty, czy w związkach, czy w relacjach z innymi ludźmi, czy w kategoriach finansów, czy kariery zawodowej, czy zdrowia, to możemy odnaleźć pewne schematy, które powielaliśmy, schematy, które wynikały z naszych przekonań, które nabyliśmy w dzieciństwie. I dzięki temu, że zauważymy te schematy, jesteśmy w stanie to zmienić. Zmienić nasz sposób myślenia. Bo jedyne, na co nie wpływa góra, to na to, że my mamy wolną wolę i my wybieramy nasze myśli i nasze emocje, które czujemy. No i tu właśnie wchodzą oczekiwania. A oczekiwania to jest nasza potrzeba kontroli wszystkiego. Jeśli czegoś chcemy, to chcemy to dostać w konkretny sposób i chcemy dostać konkretną rzecz. Więc mamy konkretne oczekiwania. Dajmy na to, o ja jestem akurat teraz w temacie pracy, więc dam Wam przykład pracy. Chcę konkretnej pracy w konkretnej dziedzinie i chcę, żeby ona przyszła w konkretny sposób, tak? A góra nie zawsze nam daje to w taki sposób, jak my byśmy tego oczekiwali. Dlaczego? Dlatego, że nie zawsze to, czego my chcemy, albo sposób, w jaki my chcemy to dostać, jest w zgodzie z naszym wyższym ja, z naszym najwyższym dobrem.
Bądź sposób, w który chcemy to dostać, nie jest najwyższym dobrem osób, które będą w to zaangażowane. I dlatego na przykład nie dostajemy tej konkretnej rzeczy, którą chcieliśmy, ale pojawiają się okazje i możliwości, żebyśmy dostali coś innego, na przykład inną pracę w zupełnie innej dziedzinie niż zakładaliśmy. Jeżeli się zamkniemy na to, zamkniemy się w naszych oczekiwaniach, w kontroli sytuacji, to nie pójdziemy za tymi okazjami, które się pojawią i możemy stracić szansę na coś naprawdę fantastycznego. Dlaczego? Dlatego, że zawsze od wszechświata dostajemy to, co jest dla nas najlepsze. Co w pierwszym momencie może się dla nas wydawać niekoniecznie dobre. Z tym, że my mamy ograniczony sposób, może tak, ograniczoną wiedzę, a wszechświat ma dostęp do wszystkiego. I ponieważ my mamy ograniczoną wiedzę, nie wiemy, że na przykład ta droga będzie dla nas 100 razy lepsza, możemy osiągać w niej super rezultaty, bo jest zgodna z naszymi darami i talentami, które w sobie mamy. Możemy w tej pracy osiągnąć sukces i może się okazać, że w tej pracy wcale nie będziemy musieli się tak napracować. Chodzi o to, że nie będziemy musieli ciężko pracować, żeby zarobić takie pieniądze, jakbyśmy chcieli mieć w swoim życiu. I powiem Wam szczerze, że ponieważ ja już od dłuższego czasu próbuję manifestować różne rzeczy w swoim życiu, utykam właśnie na poziomie kontroli. Ja już Wam mówiłam, że ja zawsze byłam taka zocha samocha, ja sama, sama, sama. I jest mi bardzo trudno wyjść z tego, że ja nie muszę wszystkiego kontrolować, ja nie muszę wszystkiego robić sama. Mogę to powierzyć górze i ona dla mnie załatwi najlepszą wersję, jaka może być. I kiedy na takich mniejszych rzeczach odpuszczam tą kontrolę i sobie, wiecie, coś poproszę, żeby coś się stało, po czym odpuszczam po prostu, nie myślę o tym, nie zakładam scenariuszy, w jaki sposób ma się to wydarzyć. Po prostu złożyłam zamówienie, to tak jak w firmie kurierskiej, złożyłam zamówienie i zostawiam to po prostu, nie myślę o tym, zajmuję się swoimi sprawami, to wtedy dostaję to i dostaję to w najlepszy możliwy dla siebie sposób i przeważnie dostaję to ze strony, z której bym się w życiu nie spodziewała, że mogę dostać.
A jeśli chodzi o narzekanie, narzekanie właśnie zamyka nas na manifestację tych dobrych rzeczy. Jak ja już Wam też wspominałam, narzekanie jest najgorszym z najgorszych nałogów. Narzekanie niszczy nasze połączenia nerwowe w mózgu bardziej niż narkotyki czy alkohol. I zdaję sobie sprawę z tego, że żyjąc w Polsce, przepraszam Was bardzo, muszę wziąć łyka, bo zwariuję za chwilę. O, dobrze. Żyjąc w Polsce jest trudno nie narzekać, bo gdziekolwiek się nie udamy, z kimkolwiek, bo my możemy na przykład sami, będąc wcale nie narzekać, się pilnować z tym, żeby to narzekanie się nie włączało. Natomiast nasza kulturowość, nasza jak to się mówi, paradygmat społeczny jest taki i przyzwyczajenie, no to jest taka, no to jest w naszej kulturze bardzo mocno, że Polacy bardzo narzekają, prawda? I gdziekolwiek nie pójdziemy, to zawsze trafimy na kogoś, kto narzeka. I jest bardzo trudno się zastopować, żeby nie wejść w ten cykl i nie zacząć również narzekać. Powiem Wam szczerze, że bardzo, bardzo długo u mnie trwało, żeby to narzekactwo z siebie wyplenić. Pierwszym sposobem, jak się złapiecie na narzekaniu, to jest dodać właśnie z wdzięcznością. I nie musicie robić tego na głos, bo możecie sobie to w głowie na przykład powiedzieć, jeżeli tam w trakcie rozmowy jesteście z kimś. Ale dziękuję i odnośnie tej sytuacji znajdźcie coś pozytywnego. Czyli jeżeli na przykład tam narzekacie na politykę, czy na to, co się dzieje, to ale dziękuję za to, że no nie wiem, pewne sprawy ruszyły do przodu na przykład, tak? Żeby znaleźć po prostu w danej sytuacji jakąś jedną rzecz, która jest pozytywna i w tym momencie energetycznie blokujecie narzekactwo, czyli tą niskowibracyjną energię, bo ją wspieracie wdzięcznością. Drugim sposobem, ja tak bardzo często robię, że w trakcie rozmowy, jak ktoś właśnie zaczyna narzekać, to ja na głos mówię, nie mówię tego, że z wdzięcznością, ale próbuję obrócić tą rozmowę w ten sposób, Żeby pokazać tej osobie, że są też pozytywne strony tej sytuacji i że też są pozytywne aspekty w danym momencie, tak? I ta osoba wtedy, aha, no w sumie masz rację i kończy się ten cykl takiego narzekactwa. A jeżeli traficie na takiego, no już totalnego narzekacza, to możecie po prostu podziękować, powiedzieć, że nie chcecie, tak, nie obchodzą was takie rzeczy i żebyście zmienili temat na coś przyjemniejszego. Bynajmniej, jeżeli czegoś bardzo, bardzo pragniecie w swoim życiu, to wdzięczność i zaufanie, a ograniczyć oczekiwania, czyli postarać się wyłączyć kontrolę. Ja wiem, że to jest bardzo trudne odpuścić kontrolę, puścić to. Szaduś, poczekaj. No i nie narzekać. I zobaczycie, że w waszym życiu zaczną się dziać cuda. Kochani, będę kończyć, bo tutaj moja pluszatka już się wyłoniła. Ona zawsze mi towarzyszy podczas nagrywania. Podejrzewam, że bardzo by chciała być tutaj, żeby wszyscy ją widzieli. Jeszcze w tym tygodniu postaram się już Wam wstawić nowy filmik i zaczniemy już cykl o prawach wszechświata, żebyście wiedzieli, jak to wygląda z perspektywy energetycznej, bo wszystko, o czym ja Wam mówię, to jest to, jak działa energia w świecie. Kochani, życzę Wam cudownego tygodnia. Korzystajcie jeszcze z pięknej pogody, która nas będzie raczyć. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pozdrawiam.